Cześć, witam serdecznie w drugim odcinku z Singularity. Myślę, że tutaj już pociągniemy trochę więcej z fabułą, trochę postrzelamy, mam nadzieję oczywiście. Musimy przestrzelić tą kłódkę na początek. I co my tutaj znajdziemy? Znowu jakieś wspomnienia? No, wychodzi na to, że tak. O, widzieliśmy chyba po raz pierwszy tego, tego mutanta. Wygląda dosyć nieciekawie. Dobra, przykucniemy sobie. O kurcze! Nieźle się wystraszyłem. Pierwszy przeciwnik. Zobaczymy, jak wygląda. No, w gruncie rzeczy wygląda trochę jak człowiek, ale, ale widać, że nie jest człowiekiem. Może kiedyś był człowiekiem, ale już nie jest. Dobra, skaczemy tutaj. Co my tu mamy? Musimy iść dalej. Poszukamy może coś. Znajdziemy. Amunicja. Mamy max. Dobra. Kolejny potwór tutaj. Jeszcze mamy kontener. I kolejny technologia. Dobra, kolejni dwu, dwa, dwaj przeciwnicy. Dobra, udało się, skoczył na nas, ale na szczęście udało się w porę go załatwić. Bierzemy amunicję. Na pewno się przyda. Co on takiego tutaj na tej przyczepie robił? No właśnie widzimy, co robił.
Tytan jeden, jeśli mnie słyszysz, jestem w budynku przypominającym szkołę. Jest tu pewien gość. O do jasnej!
Może to jest ta szkoła? Wygląda jak szkoła. Tak mi się chociaż wydaje. Nie znam cyrylicy, nie znam rosyjskiego, nie powiem wam. Cały czas słyszę gdzieś jakieś takie, jakby ktoś się skradał czy coś. No, znowu mam jakąś scenę. O kurcze. No w całości nie była to scena z przeszłości. No, udało się na spokoju załatwić go. Co mamy w tych szafkach? Technologia. A tutaj znowu technologia.
Amunicja. Warto tutaj pilnować się, jeśli chodzi o amunicję, bo czasem może zabraknąć. Będzie słabo naprawdę. Notatka. Zgodnie z poleceniami doktora Demiczewa zaczęliśmy zajmować wyznaczone miejsca w kawiarni i spożywać wyznaczone posiłki. Słyszałem narzekania kilku nauczycieli i studentów, jednak Demiczew nie chce, by to komentować, a zatem tego nie robię. No tak, to jest szkoła najwidoczniej, tak dobrze myślałem. Tą łazienkę. Kolejna notatka. Wiadomość do D R A E dziewięćdziesiąt dziewięć. Witajcie dzieci. Pamiętajcie o myciu rąk przed wyjściem z łazienki. Higiena osobista jest ważna dla zdrowia i dobrego samopoczucia. Na pewno nie chcecie chorować i denerwować swoich rodziców. Doktor E dziewięćdziesiąt dziewięć. Ciekawe, czy jest to właśnie ten doktor cały Demiczew?
Pomóż mi! Nagle włączyły się syreny, a potem nastąpił wybuch. Pani Barsukowa zaczęła krzyczeć i wybiegła z sali. Zostawiła nas zupełnie samych. Schowałam się w łazience. Wszyscy krzyczą i są przerażeni. Nie wiem, co robić. Pomóż mi.
No, wychodzi na to, że naprawdę stało się tutaj coś bardzo niepokojącego. Mamy tu schody do góry. A najpierw może tutaj przejdę, jeszcze jest stołówka, czy coś w tym stylu. Chyba tak, stołówka to wygląda na stołówkę. Stympak. Chyba dodaje nam życia. Jeszcze jedna notatka. Do personelu kuchennego. Proszę dosypać jedną porcję tego proszku do dań wydawanych uczniom siedzącym przy stoliku numer jeden. Jest to eksperymentalny wzmacniacz, całkowicie bezpieczny. Dziękuję, dyrektor. No i wychodzi na to, że szefostwo tutaj tych, tych badań testowało swoje nowe, nowe produkty na, na dzieciach w tej szkole, co jest bardzo, bardzo niehumanitarne. Dobra, przeładowaj szybko. No ginże wreszcie. Kurczę, dwa magazynki na niego prawie zmarnowałem. Szafka, a w niej E dziewięćdziesiąt dziewięć. No tu coś większego. Amunicja. Technologia. Tu zamknięte na kłódkę drzwi. Nie wiem czy... Chyba tutaj raczej pójdziemy.
Chyba już, już tu byliśmy, otworzyliśmy drzwi po prostu stamtąd z powrotem tutaj. No i idziemy tutaj do góry. Boję się, że zaraz tu coś wyskoczy nam. Może w biurkach coś znajdziemy. No jest notatka na przykład. O, długie coś. Miś Oleg lubi loty. Mój rysunek Miś Oleg zdobył nagrodę, a pewien pan, któremu się on bardzo spodobał, powiedział, że użyje go do swoich lotów. Dostałem darmowe loty, a potem poszliśmy do fabryki, gdzie je wyrabiają. Pan Demiczew przyszedł do nas i spytał mnie o obrożę Olega. Powiedziałem, że ją wymyśliłem, ale tak naprawdę widziałem ją na ręku pewnego pana, czekając na mamę, która podpisywała jakieś papiery w laboratorium. Obroża była świecąca i wyglądała dobrze na Olegu. Iwan. No ciekawe, o co to chodziło. Muszę przyznać, że nie włączyłem stopera teraz, jak to nagrywam, więc nie wiem, jak długi będzie ten odcinek. Muszę to jakoś wyczuć.
Doktor Demiczew powiedział nam, że wyposażenie, które instalują w szkole, jest całkowicie bezpieczne. Mimo to jestem zaniepokojona. Mój przyjaciel z laboratorium prowadzący testy na zwierzętach twierdzi, że E dziewięćdziesiąt dziewięć wywołuje mutacje. Dlaczego narażają nasze dzieci?
No tak, wychodzi na to, że dobrze myślałem, jeśli chodzi o, o te testy na dzieciach.
Dzieci, schowajcie się pod stołami, zasłońcie głowę rękami. Nie bójcie się, wszystko będzie dobrze.
No tak. Wychodzi na to, że nie wszystko było dobrze. Dzieci po prostu zostały pod tymi biurkami. Mój pierwszy dzień w szkole. Moja rodzina przeprowadziła się na wyspę w zeszłym tygodniu. Nie chciałam zostawiać przyjaciół, ale tatuś powiedział, że na wyspie poznam wielu nowych. Nie wyjawił nam, gdzie będzie pracować, ale powiedział, że to nam pomoże, a ja dostanę szczeniaczka, o którego prosiłam. Dziś podczas lekcji oglądaliśmy film o doktorze E dziewięćdziesiąt dziewięć. Ciekawe, czy tata pracuje teraz z doktorem E dziewięćdziesiąt dziewięć. Natalia Rose. Ciekawe. Rose to nie jest za bardzo rosyjskie nazwisko. Możliwe, że sprowadzali tutaj specjalistów nie tylko z Rosji.
Notatka znowu. Nie wiem, do czego zmierza dyrektor, ale od czasu przydziału miejsc kilku uczniów zachorowało. Niektórzy bardzo poważnie. Dziś wieczorem mam zamiar zajrzeć do kuchni i zobaczyć, czym karmią te biedne dzieci. Jeśli znajdę coś niepokojącego, powiadomię o tym doktora Demiczewa. On zrobi porządek. No nie wiem, czy by zrobił z tym porządek. Ale dobra, dużo tych notatek, tak jak mówiłem, jest tego dosyć dużo na początku. Kolejny film edukacyjny. Oglądamy.
To jest nasz dobry przyjaciel, doktor E dziewięćdziesiąt dziewięć. Pomoże nam w walce z rosnącym zagrożeniem ze strony Stanów Zjednoczonych. Ameryka stworzyła bombę atomową. Jest to potężna broń, która do tej pory została użyta dwukrotnie. Posiadamy jednak znacznie lepszą broń. Możemy korzystać z potęgi E dziewięćdziesiąt dziewięć. E dziewięćdziesiąt dziewięć to niezwykle rzadki pierwiastek, występujący wyłącznie na Katordze dwanaście. Na wyspie powstała baza, w której prowadzone są badania nad tym tajemniczym pierwiastkiem. Nasi naukowcy są przekonani, że pewnego dnia dzięki E dziewięćdziesiąt dziewięć uda nam się osiągnąć niezwykłe rzeczy. Na przykład będziemy mogli zamienić jałową ziemię w żyzną glebę. Pomóc choremu człowiekowi, zamieniając go w super żołnierza. Być może uda się pomóc najstarszym obywatelom, sprawiając, że znowu staną się młodzi. Dzięki E dziewięćdziesiąt dziewięć nie musimy się obawiać potęgi atomowej, którą dysponuje Ameryka. Możliwości E dziewięćdziesiąt dziewięć są nieograniczone. Kto wie, może dzięki zastosowaniu E dziewięćdziesiąt dziewięć będziemy mogli podróżować w czasie. Możemy spać spokojnie. Dzięki E dziewięćdziesiąt dziewięć jesteśmy bezpieczni. Nie zagrożą nam złowrogie knowania Zachodu. Związek Radziecki stanie się dominującym supermocarstwem.
No i tak, kolejna część propagandy wychwalającej ponad niebiosa pierwiastek E dziewięćdziesiąt dziewięć. Dalsza część szkoły, tutaj wyszliśmy trochę wyżej. Mamy kolejne nagranie znowu.
Nie rozumiem, dlaczego nie mogę siedzieć z przyjaciółmi podczas obiadu. Kazali nam siedzieć na wyznaczonych miejscach i jeść przydzielone posiłki. Nie wolno wymieniać się jedzeniem. I tak nie wezmę niczego do ust. Ostatnio strasznie mnie boli brzuch.
No i tak, kolejny dowód na to, że dodawali coś do jedzenia tutaj uczniom. No i wypada na to, że musimy tutaj, tutaj zeskoczyć na dół.
No tak, złowroga muzyka się włączyła zaraz. Wychodzi na to, że tutaj jest biblioteka, kolejni rywale. Nie wydaje mi się, żeby ktoś tutaj szukał poezji klasycznej. No dobra, poszedł. Mamy jakieś klatki wentylacyjne. No i musimy tutaj kucnąć sobie i lecieć. Mamy jakiegoś trupa. Nagranie.
Doszło do kolejnego wypadku znacznie gorszego niż poprzedni. Tym razem próg Borisowa został przekroczony. Musimy zabezpieczyć ośrodek, a potem zejść ze wzgórza i jak najszybciej opuścić Katorgę dwanaście.
No i wychodzi na to, że doszło do tego, że chcieli ewakuować całą wyspę, cały personel. Było aż tak źle. No dobra, nożem się udało załatwić go. Wychodzimy chyba już z tej biblioteki. Mamy mało amunicji. Przydałoby się gdzieś znaleźć tutaj. No i właśnie o to mi chodziło. Nowa broń. Coś lepszego. A R dziewięć Valkyria. Karabin szturmowy używany przez jednostki Związku Radzieckiego. Nazwę można przetłumaczyć jako wskazujący do zabicia. Broń stanowi idealne połączenie siły ognia, zasięgu i celności. Świetnie, na pewno się przyda. Cóż to było? O, ta broń już jest już dużo lepsza. Dużo szybciej to idzie. Kolejny przeciwnik. Uważam tutaj, żeby oszczędzać amunicję. Wiem, czym się może kończyć jej brak tutaj w tej grze. Może być to bardzo, bardzo nieprzyjemne. Mam amunicję. Bardzo dobrze. Do obu broni. Jest kolejnym plusem. I gdzie teraz polecimy? Hmm? No chyba tutaj. Delwin, nasz przyjaciel.
Cholera, wiedziałem, że dasz radę! Niech to szlag!
Dalej mi się wydaje, że głosy z gry są trochę za cicho. Muszę to jeszcze podgłośnić w następnym odcinku.
Teraz otworzę drzwi! Ja zajmę się lewą stroną, ty prawą. Gotowy?
Dobra, ja prawą stroną.
Jeden, dwa, trzy!
Spoko.
Strzelaj!
Dobra, nieźle.
Cholera.
Dobra, świetnie.
Dobrze cię znowu widzieć, Renko. Gdyby nie ty, pewnie byłoby po mnie. Chodźmy stąd. Wczoraj mieliśmy się spotkać z zespołem ratowniczym.
Dobra, kurczę, może jeszcze podgłośnię tutaj, nawet teraz, nie to. Coś naprawdę cicho mi się to wydaje. Na tej wieży tam widocznie jest centrum tego całego, co się dzieje. Bardzo ładnie to wygląda. Chociaż nie jest pewnie tak przyjemne. Idziemy za De- Devlinem. Jak na razie. Chyba nie tutaj mamy iść. O, gdzie ty jesteś, Devlin? Wesz, wszedłeś tutaj. Okej.
Trzymajmy się planu. Chodźmy do wieży radiowej.
Pomnik Lenina chyba.
Może uda się tam zdobyć jakiś sprzęt.
Musimy iść do wieży radiowej i skontaktować się z Tytanem jeden.
Jak to możliwe, że wywiad tak się pomylił? To miejsce wcale nie jest opuszczone.
No tak, to miejsce nie jest opuszczone.
Coś tu nie gra. Powinniśmy słyszeć komunikaty nadawane przez Tytana jeden.
Dobra, mamy kolejny film. Obejrzyjmy.
Mam nadzieję, że zespoły ratownicze są już w drodze.
Wspólnym obowiązkiem wszystkich osób przebywających na Katordze dwanaście. Na Katordze dwanaście prowadzone są bardzo ważne prace. Wiele osób chciałoby w nich przeszkodzić. Nie możemy do tego dopuścić. To jest nasz wspólny obowiązek. Doktor E dziewięćdziesiąt dziewięć znowu będzie nam pomagał, kiedy będziemy rozmawiać o bezpieczeństwie. Katorga dwanaście to wspaniałe miejsce. Można tu miło spędzić czas, bawiąc się z przyjaciółmi. Jednak wyspa nie jest wolna od niebezpieczeństw. Jeśli chcesz, żeby Katorga dwanaście była bezpiecznym miejscem, musisz unikać pewnych obszarów. Na przykład miejsca budowy są bardzo niebezpieczne dla dzieci. Oczywiście prowadzone są tutaj ważne eksperymenty z E dziewięćdziesiąt dziewięć. Mimo że jest on naszym przyjacielem, musimy pamiętać o ostrożności. Popatrzcie na Iwana i jego psa. Muszą pamiętać o przestrzeganiu znaków. O, pies Iwana znalazł się w miejscu, do którego wstęp jest wzbroniony.
Iwan postąpiłby bardzo źle, gdyby znalazł się w pobliżu zakładu wytwórczego. Pamiętajcie, żeby wam się to nie przytrafiło. Bezpieczeństwo na Katordze dwanaście jest naszym wspólnym obowiązkiem. Najważniejszą rzeczą, o której musimy pamiętać i której nie wolno nam zapomnieć,
Dobra, chyba się skończyło.
a to wszystko jest możliwe dzięki Nikołajowi Demiczewowi.
Jeszcze nie raczej, dobra. No teraz na pewno już się skończyło. No i tak, kolejna część propagandy, więc... A tak obok tego te ilustracje tutaj są dosyć ładne na tym projekcie. Devlin, chyba już nie idziemy dzisiaj. W tym odcinku już chyba nie lecimy. No tak, chciałem zakończyć tutaj już odcinek, więc dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym. Cześć!